Cześć, witamy wszystkich w kolejnym odcinku cyklu dwadzieścia minut ze złotem. Ja nazywam się Łukasz Chojnacki.
Ja nazywam się Piotr Kwiecień i również witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. A dziś trochę historii z naszego podwórka, trochę historii, trochę historii środków płatniczych.
Tak, historii monetarnej. Dzisiaj y, odpowiemy sobie na pytanie, ile są warte papierowe pieniądze. Tych pieniędzy było całe mnóstwo w naszej historii, nie tylko w historii Polski, ale w historii wszystkich krajów świata, które kiedykolwiek przyjęły jakąś walutę do stosowania. Przejdźmy może od razu do meritum. W wieku dwudziestym, na początku, w trakcie wojny, przed wojną stosowano różne pieniądze, nie były to nasze złotówki polskie, dlatego że oczywiście byliśmy jeszcze wtedy pod zaborami. Ale w trakcie pierwszej wojny światowej na terenie Polski obowiązywały marki polskie.
Marki. Marki polskie, które zostały wyemitowane w tysiąc dziewięćset szesnastym roku, do obiegu trafiły w tysiąc dziewięćset siedemnastym, no i funkcjonowały przez siedem lat tak naprawdę, do roku tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego.
Tak, ich emitentem była Polska Krajowa Kasa Pożyczkowa i możecie zobaczyć jeden z egzemplarzy takiego banknotu na slajdzie.
Warto podkreślić, że w trakcie kariery, nazwijmy to w ten sposób, tych marek polskich, ich nominały rosły, kończąc na nominale aż dziesięciu milionów marek.
Tak, co to oznacza? Oznacza to, że kiedy wojna się skończyła, w Polsce miała miejsce hiperinflacja, czyli marki polskie zostały całkowicie zdewaluowane i nie dlatego, że takie były warunki rynkowe, tylko dlatego, że tych pieniędzy po prostu cały czas dodrukowywano więcej, więcej i więcej. W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym przychodzi tak zwana reforma Grabskiego. Na czym ona polegała? Polegała ona na tym, że stare banknoty, te, które były poddane hiperinflacji, zostały zamienione na nowe. Tutaj na slajdzie mamy dziesięć złotych z wizerunkiem Tadeusza Kościuszki. Ciekawostka. Wtedy, kiedy odzyskaliśmy niepodległość, rząd polski szukał już pomysłu na swój własny niepodległy pieniądz i była koncepcja, aby polskie pieniądze nosiły nazwę Lechów. Skończyło się na złotówkach, co do dziś dnia się utrzymuje. Ten banknot, który tutaj widzicie na slajdzie, został już przygotowany w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku, dlatego że już przewidywano, że nowe pieniądze będą potrzebne. Za każdym razem, kiedy dochodzi do tego, że musi być jakaś tam denominacja, rządzący lata wstecz wiedzą o tym, że pieniądze nowe wejdą do obiegu, zanim obywatele będą mieli jakąkolwiek świadomość następującego tego procesu gospodarczego, ekonomicznego.
No i niestety taka sytuacja ma miejsce za każdym razem. W momencie, kiedy pojawia się nowy środek płatniczy, mamy nową, nazwijmy to walutę, jest ona przygotowywana znacznie wcześniej niż pojawia się w emisji.
Zgadza się. Kolejny banknot, został on wyemitowany w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku, dziesięciozłotowych. My się dzisiaj skupiamy właśnie na nominałach dziesięciozłotowych. Polska zaczynała już uzyskiwać jakąś stabilizację, stąd cały czas pracowano nad tym, żeby te pieniądze były w jakiś sposób ujednolicone. Banknot, który tutaj widzicie, funkcjonował w obiegu do roku tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego, a tak naprawdę do grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku i został wycofany z obiegu, ponieważ w jego miejsce miały wejść monety. Podkreślmy, w dużej ilości srebrne. Tak się składa, że banknot ten miał taką historię, że wrócił do swojego obiegu kilka lat później, a mianowicie w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym. Dlaczego? Dlatego, że rządzący już się bali, że na czas wojny, na czas okupacji pieniądz srebrny, pieniądz w postaci monety zostanie wycofany z obiegu. Dlaczego? Oczy-, oczywiście nie za sprawą działań rządowych. Dlatego, że ludzie zawsze będą wiedzieli, że w momencie, kiedy papier traci wartość, o, to jest właśnie ten, ten banknot tutaj, ludzie będą wycofywali do swoich własnych kieszeni, do swoich własnych kryjówek to, co naprawdę ma wartość. To wartości nie ma. Srebro i złoto wartość mają. Tak więc to jest, to jest powiedzmy parafraza tego pierwszego, tej pierwszej dziesięciozłotówki tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku. Ta w odróżnieniu od tej poprzedniej jest wyemitowana przez bank emisyjny w Polsce. Wcześniej to był Bank Polski. Lata mijają.
No tak, czas mija, pojawiają się kolejne e, waluty, tak to nazwijmy, środki płatnicze. No i nie sposób przejść obojętnie obok kolejnej dziesięciozłotówki wyemitowanej i wyprodukowanej na terenie Związku Radzieckiego w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. I również w tym samym tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku te banknoty trafiają na ziemię polskie za sprawą Polskiego Komitetu Wyzwolenia Narodowego.
Dokładnie tak.
Zostają
Wyemitowane.
wyemitowane, tak jest.
Co ciekawe, P K W N powstał w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku i on już swoim dekretem narzucił stosowanie tej dziesięciozłotówki, którą tutaj właśnie możecie zobaczyć. Co to oznaczało? Oznaczało to, że banknoty, które zostały wy-, wydrukowane w Moskwie, przyszły do Polski i my byliśmy niejako zmuszeni do ich stosowania. P K W N swoją siedzibę miało w Lublinie, stąd te banknoty potocznie określa się mianem emisji lubelskiej.
N B E P powstał w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym, czyli i N B E P uznał te banknoty jako swoje. Ciekawostka jest taka, że te banknoty były wcześniej wyemitowane, a później dopiero zostały uznane jako własne przez Narodowy Bank Polski.
Polski.
Przy tym banknocie możemy się zetknąć również z kolejną denominacją. Denominacja ta była y, bardzo dyskusyjna, ponieważ monety, które do tego momentu były w obiegu, mogły być wymienione na te nowe, nazwijmy to radzieckie banknoty. Niestety nie była to sprawiedliwa wymiana. Dlaczego? Dlatego, że można było wymienić banknoty stare na banknoty nowe jedynie do wartości pięciuset złotych. Czyli jeżeli ktoś miał w swoim portfelu tysiąc złotych, pięćset złotych mógł wymienić na nowe banknoty, a pozostałość mógł wyrzucić do kosza. Było to oczywiście, była to oczywiście grabież, było to złodziejstwo, bo inaczej tego się nazwać nie da. I w tym momencie widzimy już pierwszą podstawową rzecz. Wartość, wartość banknotów jest umowna. Można tą wartością manipulować poprzez określanie różnych dekretów, ustaw i przepisów.
Można też bardzo łatwo zdelegalizować konkretny nominał, czy też konkretny banknot, czy w ogóle wszystkie banknoty w tej emisji i uznać je za nieaktualne.
Banknoty,
Co też się stało no, w dość spektakularny sposób i tu przejdziemy do kolejnej dziesięciozłotówki, która została wprowadzona, znaczy emisja rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym, natomiast do obiegu te banknoty trafiały od tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku.
złotówki.
No a w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym
Tak, to była tak zwana druga emisja. Banknoty te już były drukowane na terenie Polski, a ściśle rzecz biorąc w Łodzi. No i właśnie, przychodzi rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty, październik, reforma walutowa pod auspicjami Tadeusza Bieruta przeprowadzona.
tak jest. Chyba, naj... Chyba najbardziej spektakularna, jeśli mogę tak powiedzieć, reforma walutowa. Po pierwsze wprowadzająca kolejne nowe banknoty do emisji, ale co ciekawsze, przygotowana i wdrożona w ciągu dosłownie, znaczy wdrożona w ciągu jednego dnia i przygotowana oczywiście w ogromnej tajemnicy. Jej najważniejszą cechą było to, że pozwalała wymienić stare banknoty na nowe, czy też starą walutę na nową, tylko w proporcji jeden do stu, czyli starą emisję można było zamienić na nową w proporcji jeden do stu w postaci gotówki, natomiast depozyty bankowe były przeliczane w proporcji jeden, sto do trzech, tak? Czy też
Tak, to może jeszcze inaczej. Jeżeli ktoś posiadał stare sto złotych w gotówce, otrzymywał za to jedną nową złotówkę. Jeżeli ktoś posiadał te środki na koncie bankowym, wtedy otrzymywał trzy złote.
na rachunku.
To była ewidentna niesprawiedliwość, ponieważ była wycelowana w te osoby, które nie ufały sektorowi bankowemu, który podlegał rządzącym, czyli komunistom, i te osoby traciły mniej więcej dwie trzecie swoich środków.
W tym momencie możemy powiedzieć, że po raz kolejny sprawdza się, że zwykły podpis, zwykła ustawa, zwykłe jedno rozporządzenie potrafi zabrać wartość papierowego pieniądza.
Pieniądze.
Papierowego pieniądza. Idziemy dalej. A mamy dziesięć złotych yy, wyemitowane w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. Te dziesięć złotych yy, posiadało wizerunek Józefa Bema i to była tak zwana seria Wielkich Polaków. Obejmowała szereg nowych banknotów, które też cały czas podlegały inflacji, a więc zwiększaniu się nominałów i swojej podaży. I tym sposobem doszliśmy do ostatniego banknotu dziesięciozłotowego w czasach dwudziestowiecznej historii Polski, ale mamy jeszcze jedną dziesięciozłotówkę. Zanim ją Wam pokażemy, powiemy Wam, ile warte są te dziesięciozłotowe banknoty z przeszłości. Ten banknot jest warty zero złotych. Ten banknot jest warty zero złotych. Poza wartością kolekcjonerską banknoty te nie mają żadnej absolutnie wartości. Nie możemy z nimi udać się do sklepu i wymienić je na jakieś dobra. Ten banknot z czterdziestego szóstego roku jest oczywiście warty dziesięć, jest warty zero złotych.
Ten banknot, czyli obecnie prawny środek płatniczy, jest nadal wart dziesięć złotych, chociaż mam pewne wątpliwości w momencie, kiedy udaję się do sklepu, czy te dziesięć złotych jest tyle samo warte, ile było warte lat temu kilka czy kilkanaście.
Dokładnie tak. Ale na koniec pokażę Wam jedną dziesięciozłotówkę, która ewidentnie odbiega od swoich, w tej chwili wcześniej tutaj omówionych, banknotów dziesięciozłotowych.
A dlaczego? Bo nie jest z papieru.
Dlatego, że była złota.
<laughs> Dokładnie tak.
Dokładnie tak. W tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku wyemitowano w Polsce złotą monetę z Bolesławem Chrobrym. Ta moneta posiada niespełna trzy gramy złota. Nominał dziesięć złotych. Gdyby dzisiaj ktoś chciał sprzedać samą wartość kruszcu w tej monecie, jest bogatszy o sześćset pięćdziesiąt złotych. To jest wartość tylko i wyłącznie samego złota zawartego w tej monecie. Moneta ta ma dodatkowo kolejną wartość kolekcjonerską. Od tym możemy abstrahować, ale dla ciekawych, tutaj jest, yy, mamy slajd, yy, z Allegro kilka aukcji. Wartość tej monety zaczyna się od tysiąca siedmiuset pięćdziesięciu złotych. Tak więc na przestrzeni dekad złoto zatrzymuje swoją wartość.
W odróżnieniu.
Banknoty właśnie Wam pokazaliśmy, z różnych dekad naszej historii tracą wartość. Jak będzie z dziesięciozłotówką współcześnie obowiązującą, czas pokaże.
No ale patrząc przez pryzmat historii, myślę, że jej okres ważności będzie jednak w czasie jakiś określony. Pytanie, jak długo jeszcze? Zobaczymy.
Tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękujemy za uwagę. Zapraszamy do oglądania kolejnych.